Cześć, tutaj Niezwariuj i witam Was we vlogu z dzisiejszego dnia. Ogólnie ostatnio jestem strasznie nocnym markiem. Po prostu nie potrafię spać po nocach. A dzisiaj, bo jest 4:00 w nocy, czeka mnie wyjątkowy dzień, na który czekałam już od bardzo, bardzo długa i teoretycznie powinnam się wyspać, ale teoretycznie jestem na tyle podekscytowana, że nie chce mi się spać, a z trzeciej strony chce mi się spać, a z czwartej jestem w trakcie robienia spodni. I pewnie zapytacie, jak to jestem w trakcie robienia spodni. A tak to, że uznałam, że na ten wyjątkowy dzień muszę mieć personalizowane spodnie do mojego outfitu i zaczęłam sobie malować gwiazdki na spodniach farbami do ubrań. A tak przy okazji musiałam zakryć plamy, które zrobiły się podczas tego, jak ćwiczyłam maszynką do tatuażu na sztucznej skórze i po prostu skapł mi tusz i to się nie zmyło, ale uznałam, że nie będę wyrzucać spodni, tylko dam im drugie życie i pomaluję je farbkami. Jeśli chodzi o farby do ubrań, których używam, to używam farb do ubrań od firmy Artix. Namalowałam tutaj trochę gwiazdek, one są odrysowane. Fun fact, odrysowałam je od spinek do włosów, bo nie miałam za bardzo innego pomysłu, ale myślę, że całkiem fajnie to wyszło. No i jak widzicie, to są spodnie na wywiad. No i ten wywiad, jak też widzicie po tytule, jest z Olą Moszczyńską. Ale co i jak do tego doszło, to zaraz Wam wytłumaczę. Tylko przy okazji muszę się też ogarnąć trochę. Fakt faktem jest prawie 5:00, ale o 11:00 mam jakoś wyjść, więc 6 godzin to idealnie, żeby się tak super ogarnąć.
Ogólnie uznałam, że takie 2-3 godzinki snu nic mi nie zrobią i zdążę się na spokojnie ogarnąć, a trochę muszę się wyspać, bo bardzo mało spałam, więc lecę spać i widzimy się, jak zrobi się widno.
Ogólnie to zaspałam i zostały mi 2 godziny, żeby się wyszykować, bo jest już prawie 10, a ja o 11:40 mam ostatni autobus. Więc co? Robimy speedrun szykowania się. Jeśli chodzi o ficik, ficik się prezentuje tak, spodnie się prezentują tak. I powiem Wam, że no, całkiem ładnie wyszły. Ja bym jeszcze trochę rzeczy do nich pododawała, na przykład na każdym szwie chciałabym, żeby był granatowe, a nie tylko tutaj, ale no teraz już nie zdążę tego zrobić, ale myślę, że jeszcze kiedyś to zrobię i może Wam pokażę efekt gotowy.
Pozdro, rozkładamy studio w łazience. Ogólnie jeśli chodzi o wywiad z Olą i o Olę i jak to się stało, że będzie ten wywiad, to już Wam wszystko opowiadam. Ja bardzo się cieszę z tego wywiadu, ponieważ Olę oglądałam od 2023, nawet wcześniej w sumie ją oglądałam, ale tak bardziej od 2023, kiedy mieszkała za granicą. Jej filmiki naprawdę stały się dla mnie taką mega odskocznią od szarej codzienności za granicą. Potem wróciłam do Polski i gdzieś tam sobie marzyłam, że wiecie, pójdę do burgerowni i może ją spotkam. Poszłam do burgerowni. Burgery tam były. No. Jeszcze raz muszę tam kiedyś pójść. Ale jeśli chodzi o tą właśnie burgerownię, to tam poszłam. No nie spotkałam Oli tego dnia, jak byłam akurat w burgerowni, to była tak straszna ulewa, że no po prostu była tragedia. A wiecie, ona ogłosiła tam na Instagramie, że będzie, ale niestety na tyle się rozpadało, że no nie przyjechała. No i jakiś czas później zapisałam się do szkoły. Tam w tej szkole trochę się udzielałam i dzięki temu mogłam prowadzić dalej już stworzoną przez jednego z uczniów szkolną telewizję. No i tak za jakiś czas, bardzo szybko od tego, jak dostałam telewizję, dowiedziałam się, że Ola chodziła do szkoły, w której ja teraz jestem. I ja już w tym momencie wiedziałam, że moim celem będzie nagrać z nią wywiad. Minął jakiś czas, my robiliśmy mega, mega fajne rzeczy na szkolnej telewizji. Ogólnie jeśli chcecie zobaczyć, co my tam robimy, bo jesteśmy jedyną telewizją licealną w szkole, to zapraszam Was na kanał EkonomTV i tam możecie sobie zobaczyć wszystkie wywiady, wszystkie filmiki, wszystkie spoty i ogólnie mega wartościowe treści. No i ja już wiedziałam, że wiecie, to będzie mój cel, że nagram jednak ten wywiad z Olą. Jednak no czas mijały, my byliśmy zajęci innymi projektami i nigdy nie było czasu, żeby ją zaprosić i w ogóle jakoś ten pomysł się rozszedł gdzieś na dalszy plan, bo no albo w ogóle, że może zrobimy, może nie, jak będziemy mieli czas. No i wiecie, minął tam rok, telewizja dalej działała, a o wywiadzie z Olą w sumie już nie mówiliśmy. Aż do momentu, kiedy w tym roku, jakoś w październiku, albo nawet w listopadzie już, moja koleżanka mi pisze: ej stara, Ola, ta co chciała z nią nagrać wywiad, jest na sali gimnastycznej. I ja takie do księdza: proszę księdza, ja mam zwolnienie na dzienniku, ja muszę teraz wyjść. Nie miałam tego zwolnienia.
Ale ksiądz mnie i tak wypuścił. I ja pobiegłam sprintem przez całą szkołę tylko po to, żeby zdążyć się z nią zobaczyć i spontanicznie zaprosić ją na wywiad. Podbiegłam do Oli po prostu z prędkością światła i mówię jej: Ola, Ola, słuchaj, cześć, dzień dobry, prowadzę szkolną telewizję, czy chciałabyś zrobić z nami wywiad? Ona się zgodziła i od tamtego czasu planowaliśmy datę, kiedy wywiad może się odbyć. Wywiad miał być w styczniu, potem niestety wypadło nam coś tam, że wiecie, były ferie, przerwa świąteczna, no to niestety wywiadu nie udało nam się tam zorganizować w styczniu. Miał być na początku lutego, ale ja się rozchorowałam i brałam antybiotyk, nadal słychać po mnie, że jestem trochę chora. Ale to już są dosłownie takie pozostałości po tej chorobie i nie muszę brać antybiotyku. No i tak, wywiad został przełożony ze względu na moją chorobę na dzisiaj. No i ja teraz po prostu skaczę z radości, bo naprawdę nie mogłam się doczekać tego dnia, szczególnie, że obserwuję Olę i ona jest naprawdę... W sensie, obserwuję ją na TikToku i po tym oceniam, że jest mega fajną osobą, ale też jak wtedy zgodziła się na wywiad, to widać, że to jest naprawdę taka osoba, która nie udaje w internecie. A teraz naprawdę ciężko jest znaleźć taką osobę i to mi się właśnie w niej podoba, że jest taka naturalna na swoich social mediach. No i co? No ja jestem podekscytowana i po prostu pomalować się jakoś muszę, żeby, wiecie, wyjść jeszcze w kamerze, no nie? Jeśli chodzi o dzisiejszy makijaż oczu, stawiam na taki jasny, pastelowy, fioletowo-różowy, taki bardzo delikatny i kobiecy. Boże święty, ja już się tak stresuję, bo zależy mi o tym wywiadzie. Ja już po prostu jestem jak galareta. W sensie nie trzęsę się, ale serce mnie boli. Dobra, jeśli chodzi o makijaż, myślę, że jest gotowy. Jeszcze muszę oczywiście zrobić usta i włosy. No dobra, jeśli chodzi o makijaż, makijaż się tak prezentuje i powiem Wam, bardzo mi się podoba. Ładnie, estetycznie wyszedł, wszystko jest w takim właśnie pastelowym, fioletowym kolorze. Pasuje mi do włosów, włosy mi się już trochę sprały, więc będę musiała je poprawić. Ale jednak wszystko według mnie ślicznie do siebie pasuje, no i co? Zaraz lecę do szkoły i nie mogę się doczekać, bo czekałam na to, jak dobrze wiecie już, bardzo, bardzo długo.
Kolejne pytanie.
Ja chciałem na nią przybliżyć.
Czy nasze liceum było dla Ciebie fajne?
No. To, że jest chujowe ustawienie, bo my musimy się tak, ona musi zostać tutaj.
Kobieta, jako dorosła kobieta.
Więc chyba zrezygnujemy z drugiej perspektywy.
Jak teraz patrzysz na Norwida?
Bo na siedząco to będzie też przekładanie.
Fajnie.
Ogólnie jestem już po wywiadzie i powiem Wam, było przefantastycznie. Cały wywiad oczywiście będziecie mogli zobaczyć na koncie szkolnej telewizji, do której linka Wam zostawiam w opisie. A ja w ogóle po wywiadzie byłam w Biedronce i patrzcie, dorwałam tą wiralową pando kapibarę. W sensie to jest kapibara, która zamienia się w pandę, a z tyłu jest panda, która ma kapturek kapibary. To jest tak słodkie. Jestem po prostu mega zadowolona z tego zakupu, ale że wywiad super się udał, to powiem Wam, należy mi się. Dobra, wróciłam już do domu, bo wcześniej na poprzednim klipie, jak widzieliście, to byłam u chłopaka i jestem tak padnięta, jakby wiecie, ja usnęłam koło 5 i no naprawdę mega, mega mało spałam. Ja sobie w ogóle byle jak zmyłam ten makijaż, jestem po prostu padnięta i mam ochotę sobie zamówić sushi i to zaraz zrobimy. Wczoraj zamawiałam sushi, ale dzisiaj po prostu mam taką ochotę świętowania, bo wywiad mi naprawdę cudownie wyszedł i jestem taka, no po prostu szczęśliwa. Ogólnie przyszło mi sushi i mega polecam Wam suszarnię Sushiba, bo naprawdę mają przecudowne, przepyszne sushi. Jest to jedna z moich ulubionych suszarni. Jeśli chodzi o to, co zamówiłam, to zamówiłam 2 sety i do tego japońską lemoniadę o smaku winogrona. Jeden set sushi to premium unagi, a drugi to California łosoś, chyba tak? Nie jestem pewna. No powiem Wam, tak padłam od razu, że jest 22 i ja poszłam po prostu spać. Ten dzień był tak wykańczający, emocjonujący, że po prostu nie dałam rady i usnęłam. Ja po dzisiejszym dniu po prostu padam, naprawdę. Ja wiem, że jak ja położę głowę na poduszce, ja momentalnie usnę, ale pamiętajcie, trzeba zadbać o siebie, dlatego robimy moją pielęgnację wieczorną. Ogólnie ze szkolną telewizją i z TikTokiem szkoły jesteśmy już po wrzuceniu TikToków na nasz profil i powiem Wam, no wyświetlenia, jakie zdobyliśmy po 5 godzinach od wstawienia, mnie po prostu miło zaskoczyły, bo naprawdę myślałam, że będzie trochę gorzej, a bardzo miło się zaskoczyłam.
Jutro w ogóle wraca z zagranicy moja mama, więc roboty będzie dużo, bo na pewno muszę wysprzątać na błysk mieszkanie. No i również pójdziemy sobie na zakupy, bo ja jak mieszkałam sama, to wiadomo, jedzenie kupowałam tylko dla siebie. No i tak, żeby mi starczyło do końca dnia. Czyli śniadanie, obiad, kolacja. No i wieczorem już nic nie ma, tylko jest jeszcze tam na śniadanie. No a że jutro mama przyjeżdża, no to przydałoby się zrobić coś, wiecie, jakiś obiad i tak dalej, kupić więcej jedzenia, bo potem będzie niedziela, no nie? I w niedzielę to my nigdzie nie pójdziemy, nic nie kupimy, więc jutro muszę iść na zakupy do domu. W ogóle serum, którego teraz użyłam, to jest Skin Boost od Sorei. Na wieczór też sobie użyjemy malinowego kremu od Bielendy i on też jest cudowny. Ale to, jak on po prostu cudownie pachnie, to jest... Mua! Kocham zapach malin. I w ogóle uwielbiam maliny. Maliny są jednymi z moich ulubionych owoców. I jeszcze jeśli chodzi o must have, który muszę mieć w domu, to są herbatki owocowe. Kocham herbaty owocowe, szczególnie malinowe, ale też jeżynowe są przepyszne. Po prostu to jest mój must have, który zawsze muszę mieć w domu. I do picia herbaty mam taki cudny kubeczek z jednorożcem i mam jeszcze taki z pandą, zresztą Wam pokażę. No patrzcie, to ten też jest po prostu przecudowny. Ogólnie ja mega uwielbiam takie tematyczne, słodziusie kubeczki. Mam jeszcze z Mikołajem. No mam taki po prostu kolejny też cudowny, świąteczny kubeczek. No po prostu kocham tematyczne kubki. No ja kładę głowę na poduszce i mnie już nie ma, mnie już nie ma. Ogólnie widać, że kocham kapibary. Naprawdę widać to. Ogólnie ze względu na to, że ten dzień był mega, mega zabiegany, nie zdążyłam niestety dla Was nic nagrać, ale jak obiecałam, przygotowałam coś specjalnego i Wy już pewnie to widzicie na moim kanale, ale choć może nie. No ale jeśli chodzi o to, co przygotowałam, to przygotowuję sobie swojego własnego awatara, który będzie moim profilowym na kanale. I będę Wam co chwilę pokazywać progres, jak mi idzie. Tutaj mamy referencję, ale będzie całkiem inaczej niż referencja. Mi tutaj głównie chodzi o pozę.
Szczerze, na tym etapie, jakim teraz jestem, ja jestem mega ciekawa, jak to wyjdzie. Bo boję się, że to nie wyjdzie. Bo ja, jeśli chodzi o rysowanie postaci, to tak powiem Wam średnio. Szczególnie takie graficzne na tablecie. Na kartce sobie jeszcze jakoś radzę. Ale na telefonie lub iPadzie, no to powiem Wam, że dopiero się uczę, jeśli chodzi o rysowanie postaci. No powiem Wam, że koncepcja na moje profilowe całkowicie się zmieniła i powstało teraz coś takiego. Jak to wyjdzie, to jeszcze zobaczymy. Póki co jestem w trakcie robienia włosów, a to naprawdę jest masakryczna rzecz.
Ogólnie póki co to się tak prezentuje. Trochę mi nie pasują te rzęsy w tym oku. Oko jest prześliczne, ale te rzęsy. Jeszcze czeka mnie dużo pracy, jednak wiecie, rysuję to, maluję już od 3 godzin. No, 3 godziny już będą. No i czas się zacząć powoli ogarniać, bo jeszcze nic kompletnie nie zrobiłam, ale do malowania mojego profilowego wrócimy jeszcze.
No powiem tak, skończyłam rysunek, moje nowe profilowe i mam nadzieję, że jako takie, jak na pierwszy raz wyszło.
No kochani moi widzowie, jest wtorek kolejnego tygodnia, a ja nadal nie zebrałam się, żeby skończyć ten vlog. O, patrzcie, tam jest Basia.
Nie, nie, nie. Pokaż się widzom, pokaż się widzom. Pokaż się. Pokaż się. O, malutkiego królicka trzeba było pogłaskać. Tak, tak, Basiunia. Tak, tak. Tak, maluszku. Tak, tak. Nosek, nosek. Moja mama. <laughs> No przywitaj się. Przywitaj się z ciociami i wujkami. No? Oj, moje śliczności.
No, z Basią się już przywitaliście, a ja wam powiem, jaka jest sytuacja. Miałam zrobić unboxing paczki jeszcze w tym odcinku i go jeszcze zrobimy, ale myślałam, że zrobię go teraz. I słuchajcie tego. Ja za 20 minut mam autobus, bo zaczynam prawo jazdy, teorię. Już wczoraj byłam na pierwszych zajęciach, dzisiaj mam drugie.
No i muszę się szybko wyszykować. Szczerze, wyglądam tak fatalnie, jestem zmęczona, chora od kilku tygodni i nie mam na nic siły. I jeszcze jakoś 5 minut temu, zanim się zaczęłam szykować, myślałam, że mam co najmniej godzinę, a nie 10 minut na wyszykowanie się, bo autobus jest za... Teraz to w sumie jest już za 15 minut. Oh, no nie wyrobię się. Nie no, wyrobię się, ale za dużo, za dużo wszystkiego. Ogólnie muszę się pochwalić, dostałam nową bluzę z Bershki od mamy i ona jest taka cudowna. Gdybym miała czas, to bym wymyśliła do niej jakąś stylizację i się jakoś ładnie pomalowała, ale teraz to ja jestem po prostu w biegu. Jeszcze mam wrażenie, że zaraz dostanę gorączki. A no, na prawo jazdy muszę iść, bo chcę je zdać. To jest mój cel na ten rok. Ej, wiecie co? Tego się nie spodziewałam. To jest SK i nie spodziewałam się, że ta bluza będzie miała taki krój, że będzie opadała na ramiona. A wyglądam dzisiaj tragicznie. Włosy mam w ogóle nie do takich bluzek. Muszę założyć coś innego, bo ładna jest ta bluza, ale no nie spodziewałam się tego, że ona będzie opadać na ramiona i jakoś nie czuję się na tyle komfortowo, żeby ją założyć. Bo no, słabo to wygląda, jak jestem nieogarnięta. Jakbym miała do tego jakąś spódniczkę lub coś, to jeszcze by to jakoś wyglądało, ale tak to strasznie mi się nie podoba. Basicowo wygrała bluza z kapibarą. Ja ją mega uwielbiam, bo przypomina mi o Basiuni, która nawet według Was wygląda jak kapibara, ale pierwszy raz jak ją zobaczyłam, to właśnie Basia to była taka miniaturka kapibary. Nie tylko króliczka, ale taka malutka kapibara. I właśnie kapibary to jest ostatnio coś, co kocham, co mogliście widzieć też w tym vlogu, bo kupiłam pluszaka kapibary. Tylko dlatego, że mi przypomina o mojej kochanej królisi Basi. No i nie powiedzcie, że ona nie wygląda jak taka właśnie mała kapibara. No po prostu kapibara, kapibara, no. Ty kapibarą jesteś, Basia. Ty. <laughs> Jaka ona jest śliczna.
Wjazdu, na skrzyżowaniu dróg równorzędnych, przed sygnałem świetlnym, przed śluzą dla rowerów.
No dobra, kochani, ja już wróciłam z kursów, no i jak Wam obiecałam, teraz będziemy sobie otwierać paczuszkę. Zamówiłam kilka sobie fajnych outfitów, ponieważ przez to, że pofarbowałam włosy, chcę trochę zmienić styl. Nie jest to jakoś dużo outfitów, ale jednak coś tam ciekawego się znajdzie. Dobra, przejdziemy do najmniejszej paczuszki, czyli do piżamki w takim misie. Nie pamiętam, jak one się nazywały, ale to była jakaś bajka. No i to są takie tęczowe, kolorowe misie. I zaraz Wam pokażę, jak w tym wyglądam. Dobra, kochani, piżamka się prezentuje tak i... Kurczę, niezbyt...
<laughs> No, kochani, piżamka prezentuje się tak. Jeśli chodzi o dół, myślałam, że dół będzie trochę dłuższy, tak jak na zdjęciu referencyjnym. Jeśli chodzi o górę, myślałam, że będzie troszkę większa i jest taka idealna. Piżamka mi się podoba i jest taka przeurocza, przesłodka, więc na pewno ją zostawiam. Na teraz na pewno nie będzie idealna, bo jest zimno, niby wiadomo, w domu i tak jest ciepło, ale jakoś ja wolę w zimę spać w takich cieplusich, takich kigurumi różnych, takich słodziutkich, a ta piżamka jest słodziutka, nie jest za gorąca, więc będzie idealna na lato. A w ogóle nie chwaliłam się Wam, mam nową dziarę i to są kwiatki wiśni. I tutaj ją idealnie widać. Jest śliczna. No dobrze, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, będzie to taka zwykła różowa, pastelowa, oversize'owa koszulka. Dobra, jeśli chodzi o t-shirt Shein, tak on się prezentuje. Jest bardzo oversize'owy, choć myślałam, że będzie dłuższy. I tu jestem nieco zawiedzona. Również jestem niestety zawiedzona tymi tutaj szwami. Tego wydaje mi się, że nie było na zdjęciu, no ale jest i niestety no muszę jakoś to przeżyć. Materiał jest według mnie jeszcze gorszy niż w tamtej piżamce. I tak, no jednej rzeczy za bardzo nie chcę odsyłać, ale też nie wiem, czy to nie będzie jedna z tych rzeczy, których po prostu nie będę chodzić albo wystawię na Vinted, no bo no jakoś mi tak nie pasuje. Ja Wam też teraz pokażę, jaka jest na długość. Spodziewałam się takiej mniej więcej przed kolana, a jest do połowy ud. No, choć w sumie z daleka wygląda fajnie, to spodziewałam się, że będzie dotąd, tak jak się schylę, a tak to jak tak prosto jestem, to ona jest trochę krótsza. No ale tak jak patrzę na nią z daleka, tak tutaj jak rozłożę ręce, to wydaje mi się, że jest całkiem fajna. Z bliska, no jakoś mi się tak bardzo to nie podobało, ale no tutaj jeśli chodzi o to, to jakoś to przeżyję. Wydaje mi się, że jednak jest w porządku. Dobra, i przechodzimy do kolejnej rzeczy. Na tej bluzce bardzo mi zależy, bo bardzo mi się spodobała i będę chciała ją jakoś fajnie stylizować. No i do tego robić fajne makijaże, więc mam nadzieję, że ta bluzka będzie po prostu taka jak na zdjęciu. Dobra. No i tak, jeśli chodzi o górę, bluzka wydaje się No, idealna, taka jak chciałam. Wiadomo, jest trochę pogniecona. Materiał też nie jest najlepszy, ale powiem Wam, że Shein to jest różnie. Czasami uda się zamówić coś z dobrym materiałem, a czasami coś po prostu z takim, który się nie nadaje. Jednak ten materiał tutaj mnie jakoś tak bardzo nie razi. No widać, że bluzka jest mocno prześwitująca, no ale czy mi to jakoś bardzo przeszkadza, no to też nie jest jakiś dla mnie wielki minus. No i jeszcze zaraz Wam pokażę dół, bo dół też jest ważny. Tylko sobie do tej bluzki przymierzymy spodnie, bo one są też częścią stylizacji. I też tą bluzkę właśnie też dopasowywałam pod te spodnie. No i również kolejną bluzkę, którą zobaczycie, też dopasowywałam pod spodnie. No dobra, cała stylizacja wygląda tak. Spodnie <laughs> to są dzwony z gwiazdkami, takimi jeansowymi. No i powiem Wam, że ta stylizacja, tak powiem Wam, naprawdę bardzo mi się podoba. Będę wymyślała pod nią jakiś, już mam tam w głowie jakiś fajny makijaż. Jeansy z Shein to jest naprawdę jedna z ulubionych moich rzeczy, ponieważ jeansy Shein mają super materiał i wiecie, co jest fajne, jak ja nie mogę w sieciówkach znaleźć w ogóle na jeansów żadnych, nigdy po prostu żadne jeansy na mnie nie pasują, to tak na Shein za każdym razem, jak zamówię jeansy, tylko raz mi się zdarzyło zamówić złe, niedopasowane do mojego rozmiaru. Tak to zawsze te, które zamawiam na Shein, są idealne do mojej figury, są dobre, nie spadają, nie obciskają i jeśli chodzi o dzwony, też nie są za długie. Te też nie są za długie, <laughs> a często w tych sieciówkowych jest tak, że właśnie dzwony po prostu mi zakrywają stopy, bo ja jestem jednak niska, no i po prostu nie nadają się do kupienia. A te, powiem Wam, że jak założę wysokie buty, to są perfekcyjne. Więc tak się prezentuje pierwsza stylizacja i sobie zaraz przymierzymy ostatnią bluzeczkę. Dobra, jeśli chodzi o ostatnią bluzeczkę, to jest ta. Jest ona w cudnym granatowym kolorze i wydaje mi się, że to jest najlepsza bluzka ze wszystkich rzeczy, które zamówiłam. No i ta bluzeczka też jest idealna pod mój typ figury. Ja sobie jeszcze typowo wejdę na łóżko i Wam pokażę, jak prezentuje się całkowicie na mojej figurze. No i powiem Wam, że to jest taka chyba już moja ulubiona bluzka, choć ta poprzednia też była bardzo, bardzo fajna.
Dobra, więc tak prezentuje się ta bluzeczka. No, powiem Wam, kocham te tutaj delikatne, bufiaste rękawy. Do tego dekolt ma według mnie idealny krój, idealne wycięcie, jest po prostu cudowny. No i ta bluzeczka ma tu idealny krój, ponieważ jest taka wąska, podkreśla moją figurę. No a rękawy są nieprzylegające do moich ramion, przez co no po prostu ta bluzka jest idealna. No po prostu jest cudowna, po prostu cudownie się w niej czuję, więc no. No dobra, kochani, to by było na tyle z tego filmiku. Oczywiście w opisie znajdziecie kody i linki do rzeczy, które zamówiłam, jakby komuś się coś spodobało. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć i pa!